Musiałam w szkole to kurde kolejny raz, bo nie wszystko zawsze. Nie, wszystko zawsze schrzanię. No chrzanie, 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 ciągle chrzanie i potem jest za bardzo schrzanione. Oh. Witam was, moje potworki, w drugim odcinku shoppingu. Yy, są, dostałam właśnie cztery pet shopy, z których trzy już widzieliście w tamtym filmiku. Oczywiście nie umiem żadnego, yy, żadnej niespodzianki, ani no gówna. Nie, nie umiem tego powiedzieć. No okej, nieważne, teraz już pokażę wam te pet shopy. Tylko nie są już w żadnej tej paczce, ponieważ tak się jarałam w święta, że już musiałam je otworzyć. No to zaczynajmy. Pierwszym pet shopem jest ten śliczny collie. On piękne oczka, ogólnie piękny różowy nosek i ma dziurkę, jest w bardzo dobrym stanie. Drugim pet shopem, z którego się mega, mega, mega jaram, jest ten prześliczny jamnik. Jest on bardzo w dobrym stanie, jednak ma tylko zdarty nosek, ale to mi nie przeszkadza. Ma dziurkę i ma przepiękne oczy. Mi się one strasznie podobają. Chyba to jest pet shop, który ma najładniejsze oczy z moich ogólnie, z mojej ogólnie całej kolekcji. Innym pet shopem, z którego się mega, mega, mega jaram, chyba najbardziej ze wszystkich, to jest taki mega, mega, mega serio wow. Jest ten przecudny dog. I myślałam, że będzie on w gorszym stanie, ponieważ wszystkie yy, te pet shopy akurat te widziałam, są, są takie żółte, tutaj właśnie przy pyszczku i tak takie mają zdarte coś. On jest w bardzo dobrym stanie i ma magnes, tutaj mam, nie wiem, ma szary magnes. I ja się z niego mega, mega, mega jaram. Ostatni pet shop, którego nie widzieliście, yy, ona jest bardzo popularna z, z innego filmu, serialu, którego nie pamiętam, ale ona to jest ten Sophie... Kurde, nie, ja nie pamiętam. To jest y, Brooke. Y, lubię, bardzo lubię oglądać ten serial, tylko nie pamiętam, jak on się akurat tam nazywał. Jest ona w bardzo dobrym stanie, tylko oczywiście go, jeśli kręci, to jest bardzo creepy. <laughs> Trudno. I y, ma magnes szary.